A ja potem nagram i tak tak, tak.
W soboty, czy ja powiedział, w sobotę sobie tutaj podjęliśmy działania mające na celu ratowanie.
Czasie, trzy minuty.
Uwaga, szanowni Państwo.
Drodzy Państwo, od soboty podjęliśmy działania mające na celu uratowanie naszego zbiornika w Supraślu. Trwa to do dnia dzisiejszego. W szczególności chciałbym podziękować zaangażowanym jednostkom tutaj Straży Pożarnej, P S P Białystok, P S P Grajewo, które też z nami tu przybywało, O S P Supraśl, O S P Ogrodniczki. Wielkie podziękowania za czas poświęcenia naszym ratownikom, którzy sprzątają ten zalew, zbierają ścięte ryby i robią bardzo dobrą robotę. W sprawach teraz technicznych poziomu wody, bo mamy sytuację lekko troszkę już, która nam się naprawia poprzez nasze działania. Poprosiłbym o głos pana sekretarza gminy, poda szczegóły.
Szanowni Państwo, chcę poinformować, że te wszystkie działania, które teraz są prowadzone już od kilku dni, mają jak najbardziej swój sens i uzasadnienie. Jako gmina Supraśl zrobiliśmy dodatkowe badania wody, takie niezależne, na Uniwersytecie w Białymstoku, na Wydziale Biologii i już otrzymaliśmy takie wstępne, bardzo wstępne jeszcze dane z dnia wczorajszego. I o czym mogę powiedzieć? Że rzeczywiście najprawdopodobniej są to wyłącznie przyczyny naturalne. Proszę sobie wyobrazić, że woda, która wpływa tutaj do naszego zbiornika na początku, ma e, natlenienie na poziomie tylko dwa przecinek dwa miligrama na litr, czyli tak jak mówią biolodzy, jest to praktycznie woda bez jakiegokolwiek życia. Tutaj życia w takiej wodzie już e, nie może być. Natomiast wczoraj zrobiliśmy tak mniej więcej na, na poziomie trzech metrów od brzegu w kilku miejscach te wyniki i okazało się, że woda jest, ma, ma taki wskaźnik pięć przecinek i pół miligrama na litr. Czyli powiedzmy, że nie jest to norma, bo norma wynosi siedem miligramów, ale jest to już dość dużo i na tyle dużo, żeby ryba mogła e, próbować przeżyć. I rzeczywiście e, można powiedzieć, że te wyniki i te działania nasze dały rezultat, bo na przykład w dniu dzisiejszym rano wyjęliśmy już znacznie mniej wody, bo to jest, można powiedzieć, tylko na poziomie jednej czwartej tego, co było w dniach poprzednich. Także tutaj należy powiedzieć, że jak najbardziej te działania mają sens. Co jeszcze dowiedzieliśmy się od Wydziału Biologii? Że właśnie ta woda, która ma taki kolor, jak widzicie Państwo, brązowy, powoduje, że ograniczony jest proces fotosyntezy. To są różne związki organiczne, które są, które wpływają do rzeki i w ten sposób ta rzeka nie oddycha. Tlen jest zabierany zarówno przez te nowe związki organiczne, jak również przez to, że jest tego tak właśnie mało, przez to, że jest ta wysoka temperatura, a ostatnio były deszcze i niestety też one, te ulewne deszcze, i niestety one też nie będą nam pomagać i na przykład za tydzień możemy spodziewać się znowu lekkiego pogorszenia, jeżeli, jeżeli te deszcze będą, ta woda będzie spływała, spływała z łąk i z pól. Także to właśnie tyle chcielibyśmy Państwu powiedzieć, jeżeli chodzi o takie, o takie szczegóły techniczne.
Niech pan powie jeszcze, jakie działania tutaj podejmujecie? Widzimy napowietrzanie.
Teraz dwa podstawowe działania to jest napowietrzanie tlenu, napowietrzanie, przepraszam, napowietrzanie wody i też musimy powiedzieć, że to ma też głównie sens w takich zastoinach wody, ponieważ tam, gdzie woda płynie, gdzie jest jakby główny nurt rzeki, tam tego tlenu jest zdecydowanie mniej, no bo to jest ta woda, która wpływa i ona później bezpośrednio wypływa. Natomiast tutaj w tych zastoinach ryba się chowa i tutaj właśnie ta nasza siła organizacyjna, że tak powiem, jest skierowana właśnie na, na ochronę, żeby, żeby jednak jak najwięcej ryby przeżyło. A z drugiej strony e, grupa ratowników, tutaj gmina e, musiała podpisać e, stosowne umowy, działa też na nasze zlecenie, żeby na bieżąco ryba była usuwana, żeby nie doszło do jakiegokolwiek skażenia bakteryjnego, także codziennie Ratownicy od godzin wczesnorannych do wieczornych pracują i, i zbierają rybę. Oczywiście pomagają nam również wolontariusze, pomaga nam również Polski Związek Wędkarski, ale jednak główny, główna siła to jest właśnie w ratownikach.
Czyli kąpieli tutaj nie ma w tym.
A właśnie, teraz jeżeli chodzi o kąpiele, oczywiście tutaj musimy na razie przekazywać taką niedobrą informację, że plaża jest zamknięta, nie może być absolutnie użytkowana, no do odwołania. Tutaj też trudno nam powiedzieć w tej chwili, jak długo to się będzie odbywało. Być może, być może ta ochłodzenie, ochłodzenie pogodowe w przyszłym tygodniu spowoduje, że te procesy napowietrzania i czyszczenia wody będą, będą przebiegały szybciej. Ale jak widzicie Państwo, to jest proces szerszy, to jest proces niezależny od gminy i tak jak chcę podkreślić, woda, która wpływa do naszego zalewu Zajma w Supraślu, po prostu jest już bez tlenu.
A jakie są konsekwencje dla mieszkańców? Czy, czy w wodociągu tutaj w Supraślu jest jakiś problem?
Nie, to tutaj to ta sprawa jest zupełnie niezależna. Mamy tutaj oddzielne ujęcie wody i tutaj nie czerpiemy wody z rzeki, natomiast woda pochodzi ze studni głębinowej.
A ta awaria pompy, o której ostatnio była mowa?
To nie była awaria pompy, tylko to była drobna awaria zasilania jednej z pomp. Tu chodziło tylko o to, żeby znaleźć przebicie prądowe, bo rzeczywiście pompa nie mogła pracować na skutek tego, że nie, nie mógł być zasilana, nie mógł, nie była zasilana prądem. Także może, jeżeli bardzo proszę, to przedstawiciel straży.
Na chwilę obecną działania Straży Pożarnej polegają głównie na napowietrzaniu wody znajdującej się w tym zbiorniku przy użyciu typowych pomp takich pożarniczych. Na chwilę obecną pracuje tutaj na miejscu cztery zastępy ratowniczo-gaśnicze, jest pompa wysokiej wydajności i około dwunastu ratowników.
A ile dokładnie pomp?
Na chwilę obecną jedna pompa dużej wydajności i cztery pompy do wody zanieczyszczonej, które pracują w systemie ciągłym.
A jakie konkretnie jednostki są z wami tutaj?
To jest jednostka ratowniczo-gaśnicza numer dwa w Białymstoku, Ochotnicza Straż Pożarna w Supraślu i Ochotnicza Straż Pożarna w Wąbrowniczkach. W sumie dwanaście osób.
To przez cały dzień i noc to Państwo robicie?
Tak, nieprzerwanie od soboty działamy całodobowo. Rotacje ratowników następują i bez, bez przerwy ta woda jest napowietrzana.
Czy możecie przewidywać, kiedy zakończycie działania, czy na tą chwilę ciężko powiedzieć?
Na tą chwilę ciężko powiedzieć, tutaj się wspieramy wynikami, wynikami badań i też oczywiście oczekujemy na Na poprawę pogody, znaczy na, na, <laughs> na obniżenie temperatury.
Mhm. Y, Ciągle dwanaście osób, czy to jest zmiennie u was, jeżeli chodzi?
To różnie, w zależności od tego, jaka sytuacja jest na miejscu.
Mhm.
To są rotacje, wymiana ratowników, bo też w takich warunkach jest bardzo ciężko pracować. Na potrzebę albo się więcej ratowników tutaj pojawia, albo, albo, albo mniej.
Mhm. Dobra. Dziękuję. Proszę się przedstawić.
Tomasz Wirycki, brygadier dowódca jednostki ratowniczo-gaśniczej numer dwa w Białymstoku przy Komendzie Miejskiej.
Czyli dwie pompy, tak? Na początku działała tylko jedna, teraz uruchomiliście niedawno drugą taką.
Znaczy, przyjechała jeszcze ta jedna dodatkowa pompa wysokiej wydajności.
Czyli łącznie dwie, tak? Dobrze.
Samochód pożarniczy działa cały czas, dwie pompy szlamowe tak zwane i ta pompa wysokiej wydajności.
Aha, czyli trzy.
Także właśnie to jest takie wydźwięk istotny, że woda wpływa, że woda, ale to, żeby, żeby Państwo to wychwycili, że woda wpływa e, zupełnie bez tlenu, tak jak e, biolodzy tłumaczą, dwa przecinek dwa to jest praktycznie zero życia. pięć miligramów to jest powiedzmy taki poziom e, dość krytyczny, ale proszę Państwa, tutaj udało się to podwyższyć właśnie z tych dwóch i dwa do ponad pięciu. E, to było oczywiście przedwczoraj, bo e, trudno powiedzieć, jak jest dzisiaj, bo to jest cały czas dynamiczne, prawda? Ale ja wiem, że były też robione dzisiaj badania e, z Wiosiu i tak przynajmniej nieoficjalnie te wyniki mniej więcej się pokrywają. One może nie są aż tak dokładne, jak ja przekazałem, bo to są, tak jak powiedziałem, to były wyniki z wczoraj, ale mniej więcej one są na tym poziomie. E, Tam niestety już zakładką, zakładką poziom tlenu spada i niestety no tutaj to nie jest dobre, ale na samym zbiorniku tutaj, gdzie jest ta, gdzie jest najwięcej ryb, jakoś ten poziom utrzymujemy.
Chciałem dodać, że z celowym działaniem jest napowietrzanie wyłącznie zbiornika wodnego zalewu, gdyż napowietrzenie rzeki mija się z celem i jest po prostu niemożliwe.
No dobrze, dziękujemy.
Krótsze lepsze informacje.